Ja mówię, ja piszę do niego, grasz w FIFA? On mu tam,
Widzę, przepraszam za problem techniczny, już wracamy.
ja mu tam spamię, nie? Ja mówię, nie spam, nie, nie gram i nie spam. A ja mówię, czemu nie grasz? Bo nie.
Mm. Cały Piotrek. Dobra, nieważne.
No woli grać sobie z koleżkami jakimś z Discorda.
No.
Niż ze swoim przyjacielem.
No. To jest dziwoląg.
Ojej.
Halo?
Elowinka.
Halo.
Nie, e, e, fu.
O.
Co ty kupiłeś ze skina?
Pelerynka. O, pelerynka.
Ja nigdy nie kupił skina za dwa tysiące tylko dla plecaka.
A. Czy mówisz, że pelerynka za dwa tysiące?
Ręka za, za tysiąc w sumie.
No.
No, no to co? Przynajmniej, przynajmniej ja się cieszę.
No i git.
O, jakie mocne.
E, a. No.
Co Max H, Max H miałem, ja cię chwycę. Ty. Ty tam. Uspokój się. Bombi tryhard.
E, no nie wierzę.
Bombi tryhard tak zwany.
Oczywiście duża zasługa, jeśli chcecie customy, to jest duża zasługa Lechi, ponieważ ja jeszcze nie mam customów.
A!
Ale ma.
Ma customer.
Pewnie.
Ma.
To ma customer.
No mam.
O. Lechia.
Tylko nie na tym koncie. Amatorze.
Wait, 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 wait.
Chill, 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 bro.
O.
Szkoda, że dźwigniowej nie ma na tym. Na Creative.
Chcecie iść teraz na Trio Arenę może?
Możemy. Jezu, ale Arthur Aim, Arthur Aim mi się włączył, nie?
Mhm.
Ja. No sam się zabudowałem, super.
<laughs> A najlepsze jest to, że Nefi ostatnio mm, e, g, mówi, ej dobra, nudzi mi się, dawaj zakładamy sobie jakieś konto i idziemy trollować custom, mówię. Sam tego nie lubię robić, ale mówię, no dobra, to idziemy. No i
No chłopiec pijany.
i był dam, i był taki, nazywa się youtuber Damyk, nie?
Czemu?
<laughs> Nefi chodzi do nich do lobby, a ci, a ten do nich coś tam, coś do was szmaty, coś tam, wiesz.
Z wami. Coś tam darnąć się na mikrofonu, coś tam tam stary.
siedemdziesiąt jeden do zagrzanej.
Ja akurat skituję tego Damyka, żeby sobie po więcej u niego potrolować.
Mój kolega z niego strollował. Mój kolega z niego strollował i już nie ma konta.
Ale teraz niestety
A na nim na koncie miał Black Knighta, Giermka. Te wszystkie takie wszystkie O G, O G skiny.
Kogo? Kto?
No nie znasz go, bo to jest taki ziomek, z, go na Discordzie poznałem.
Aha.
Ej, dobra, chodźcie na rękę, trio.
To mu, no to mu współczuję teraz.
<laughs> Artur, ej, Artur, ej, ja sobie w miejscu za tym nie trafia.
To,
Ale ja byłem, ja, y, ja strzelałem z góry, mi było ciężej. Mi jest ciężej strzelać niż tobie. Jezu.
to mnie zaprasza już.
Aha!
Kto się zaprasza?
Siwusiek jakiś, nie wiem kto to. Siwusiek jakiś. No, no czekaj, Siwusiek, co to, Rosjan jakiś?
Nie wiem, ja tam już z Niemcami grałem w tą grę.
A, ogólnie.
Wiesz, że ja grałem kiedyś z Hitlerem w tą grę?
Aha, że w wierzę na trzeciego. No to nieźle.
Pewnie.
No.
Teraz ja ci wjadę. Aha, nie dostał.
On, on nie ma pompy, Bombi nie ma pompy.
Jak to nie mam?
On nie ma przeładowanej.
Aj.
A.
Dość, że jestem nierozgrzany, to jeszcze lagi mam. No super, pozdrawiam.
Nie trafiłeś się.
No niestety.
Tu już trzeba pozycję full tryhard.
Jak to było moje, co?
Przyjąć.
No i dostał z tej walonej pompy. I z pompy z krak. Eee, ten mi takie piękne daje, a, a ja nawet nic nie mogę trafić. Albo chłopiec spocony, to jest raz.
No, jest dobry.
Nie. Jestem słaby.
Ta!
Ta słaby.
Aha, mhm. Ej, dobra, gramy tylko, gramy tylko na niebieskie itemy.
No już widać.
To idę.
Oho, zaczyna się.
Restartujmy tą mapę. No ale...
S, S, S! Nie no, żartuję. Przepraszam. O nie.
Wait, what?
No dobra, zaraz sobie mamy niebieskie.
Wait, oh really?
Stąd.
O, ja pierdzielę.
No, ja nie wiem, co teraz robię. Ja nie wiem, co ja robię ze swoim życiem.
No, nawalaj! Elo. Ale ty mnie tak od nie trafiasz?
Bo teraz...
Przynajmniej nie będzie miał tej walonej ładowanej.
Jest ładowana niebieska, ale sobie wziąłem wolną teraz. Ale nie jest to dobre z charge, ja teraz tak pierwszy raz to zagrałem tego.
No weź.
A tak gram albo dźwigniową, albo taktykalem.
A.
No dobra, Artur Aim, jak ty widzi, tak jak chcieliś z piętnastu strzałów raz cię trafimy, to jeszcze ani razu w głowę.
Nie, dobra. A i chłop to... No, wiedziałem, że zdecyduję, no.
A że każdy buduje z czego innego? Tak o.
No chłop... No chłop, co chłop robi?
No chłopie, co ty myślisz, ja nie wiem.
Którego, od którego ty sezonu grasz?
A to on gra trzeciego.
Od końcówki trzeciego.
Ja pierdzielę.
Dobra, Edit Bombi! Super praca! Super praca, Bombi!
Nie, no nie, nie no.
Jeszcze gram na padzie dodatkowo.
Też gram na padzie, dodatkowo.
A. Controller playa. To ja jestem jedyny na klatce.
Ej, dobra, chodźcie na arenę trio.
Pano, rusza się tak jak ja po prostu. Jak ja... W sumie pół roku gram na klawce i nic się nie zmieniło u mnie. Dalej takie same budowle. I dalej takie same błędy.
dwadzieścia siedem, no ta pompa to jest tak do wyrzucenia.
Ale że ty dostałeś i nie dostałeś damage'a. Ciągle mi H G przejmujesz, cholera.
Ej, mnie w ogóle załamuje Rafa, nie? Rafa. E, oczywiście tam nie, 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 teraz nie mam zamiaru go e, hejtować ani nic, tylko po prostu mnie na przykład zastanawia to, nie?
No i co tu się bolesnego?
Gra z dwoma typami, którzy go tak kierują. Bo, no mówmy się, no ten Zakrzak no, go kieruje, ten Camstar cały, nie? Go kierują po prostu. Ma pół, ponad pół miliona subów. No i już powinien mieć też naprawdę tak, takie kontakty, na przykład Jacob, no ma trochę więcej, ma chyba trzysta tysięcy. A ja nie trafiam pompy. I e, bańkę.
Ile ma Jacob? Czego? Czego ma sześćset tysięcy?
Nie, mówię, że bańkę Jacob ma. Jacob ma.
No bańkę osiemset, sto osiemdziesiąt.
Więc to jest dużo, nie?
No ale...
Może chociaż swojego pierwszego fraga zrobię. Nie, nie gadaj.
Czekaj, pada mi odłączył, pad mi się odłączył, tako. Jezu, ty farcie.
A, sorry.
To na dole nie jest nic moje.
A, a, jeden hit, jeden hit, jeden hit. Ale shiton w ciebie wleciał, nie?
E, czemu tak?
O, ja pierdzielę. Mm, no najgorzej.
Dostałem hita w głowę zamki, nie?
Tak, w głowę dostałeś hit.
Aha, sześćdziesiąt trzy. Pierwszy raz w życiu dos...
Ale nie, pompy nie miałem przeładowanej. A że bombi troluje.
No trochę ta.
Wzięła grapplera.
Nie ma.
Ale także mi się nie chce do was budować.
To się dobuduj, a nie.
Jezu, nie chce mi się.
Pluście.
O. Gdyby nie te lagi.
Elo?
Może by, nie wiem, cztery flagi chociaż, ale to, to tak, to to.
Pierdzielę.
Mm. Dziewięć... dziewięćdziesiąt pingu, super.
Spokojnie, czterdzieści cztery, ale to chyba przez to, że mam streama.
A przed chwilą ci wywaliło neta.
No tak, ale no, bo to jest ten, w ogóle ten internet, ja po prostu że może go do jakiejś reklamacji oddać, czy coś takiego, bo... Nie no, dziwnie, dziwnie trochę.
Nie da się chyba internetu do reklamacji.
Ale to jest takie dziwne, no bo mój tata mówi, że tyle co pieniędzy wydał na internet, to jest już za dużo. A no, jakim prawem mi wywala internet? Przecież to powinno być podłączone. Pio- mój brat jeszcze mógłby streamować?
Eee.
Ja bym mógł jeszcze, mój tata by mógł streamować i by da, powinien dawać radę, a nie wiem, o co chodzi. Dwie osoby są na streamie, witam serdecznie drugą osobę, bo jedną zawsze jestem ja. Bo sobie oglądam swojego streama, żeby czytać czat.
A ogólnie ja tego skina, tego Magnusa nie kupiłem.
Pewnie ten kupił, pajac. Ten pajac kupił, nie?
No nie.
Ciastek. A kto? Znaczy Kinder.
Nie, wygrałem od takiego youtubera Top Model i podarował mi skina. Tam, oj, bo ten, mm, cztery dni temu, tam, nie wiem, miał,
Nie da się patrzeć.
No. Ej, czemu ty się leczysz? Ty.
Mistrzu.
lubię, lub, ja się leczę od choroby Downa.
Pany.
Nie chcę nic mówić, ale to jest niewyleczalna choroba, nie?
Dlatego.
Po prostu już zespół dał, no. Dobra, ja się kampię, zobaczymy, kto tu pierwszy przyjdzie. Kto tu przyjdzie, kupuję mu skina za dwa tysiące.
Dobra.
Nie no, żartuję, nie kupię.
Tak.
W sensie, w sensie mam dwa tysiące sto pięćdziesiąt fałdolców, nie? Ale po prostu na superbohaterkę czekam i wtedy kupuję.
A wiecie w ogóle, ile mi Kinder wisi na ten fodolców?
Za dużo.
Dwa tysiące mi wisi.
Za co? Aż tyle.
Yy, parę tam emotek mu wysłałem, skina i malowania. Bo ja nie miałem co z tymi...
A czemu mi się to nie...
Ja nie miałem co z tymi fodolcami zrobić, więc po prostu
A mogłeś mi wysłać, ty. O!
właśnie nie wiem, może kiedyś.
Nie, sto osiemdziesiąt.
Nie, sto siedemdziesiąt jeden.
Aha, peleryna mi się zbugowała.
Ta pelerynka jest fajna do Renegade Raider podobno.
No peleryna mi się...
Jakby mi, jak widziałem...
Ty, mi, peler... mi ta pelerynka po prostu przez głowę mi się zniknęła po prostu. Nie zniknęła, tylko...
W głowę za siedemdziesiąt dwa nie mam pytań. Czekaj mi tutaj.
Czekaj. Bo mnie Gamer Girl zaprasza. Jakaś, ale nie dołączam.
Kto to jest?
No, dziewczyna taka. Nie wiem, poznałem.
Twoja?
Nie, jakaś randomowa.
O!
Legend never die.
Ty, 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 ty.
A może zrobimy próbę? Spuszczę Spotify'a, jak mi wywali streama, to się W H załamie, nie?
Ta, wyzywamy. Macie na pewno lepsze pociski ode mnie.
Ta od ciebie, no. Nakładasz plecak i udajesz Transformer, Transformersa, to mi się najbardziej podoba.
Yy, ogólnie z mojej klasy już to każdy zna, ale używam to dla kogoś, jak po prostu miałem, no nie wiem, dla nieznajomego, no.
Nie znasz.
No, tak zawsze.
<laughs> Na przykład dla mojego brata. <laughs> Ale, ale jak on...
<laughs> No.
Jezu. A to może po streamie o tym pogadamy, bo to jest takie...
Po prostu srał, on po prostu srał.
<laughs>
A bombi się na dole boksuje.
No, trzeba czasami, nie?
No, ale... Nie no, wypierdzielaj. Ja się ciebie boję. Idź stąd.
Fish on me.
Idź mi stąd. Ty, ty prosie najgorszy. Nie no, idzie po mnie. Idzie po mnie.
Mogę zagrać jutro, no?
Mama, pomóż.
Mogę zagrać.
Mama, pomóż mi.
O, co tu chodzi? Mogę zagrać jutro.
No bombi ma H G, no. Się nie wytrzymam.
Tak? Yy, Speaks me.
A po co, po co do mnie?
Mogę jutro zagrać, no.
Nie, dobra.
Ale jutro, ale nie, ale już to nie będzie stream.
Nienawidzę cię.
Możemy dzisiaj zagrać i możemy jutro zagrać, nie? Sorry, sorry, ale mam ustawione, żeby ten jakiś dziwnych nie ustawę, nie było. No i co ty robisz, powiedz mi?
Za dużo budowli było.
Eh. Eh. siedemnaście.
To wcale nie dlatego, że jesteś lepszy. Możesz się pogodzić z tym, że mam H G nad tobą.
siedemdziesiąt pięć.
Nie, no ta pompa jest broken.
Daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój.
I dwóch. A nie, dobra, nie będę się leczył.
osiemnaście by the way.
Ja trafiłem siedemnaście, jakbyś chciał wiedzieć.
trzydzieści siedem B T W. Oczywiście zostaw suba i łapeczkę w górę. Speak, speak me.
Ty robisz longu.
Masz linka do mojego Discorda, oczywiście dołącz.
Nie wiem, co ja odwalam. Ty coś odpierdalasz.
Jeśli chce. Proszę nie przeklinać, proszę nie przeklinać.
Uj, sorry, przepraszam.
<laughs>
Nie dobra, chill, chill. Tam jak się raz wymsknie komuś, to tam wiesz, nic się nie stanie.
Odklejony ziomek.
No bo ty coś odwalasz, nie wiem, stukasz tym, nawalasz tego pada, jak nie wiem.
Pijak, nie?
Tak, no pijany, no chłop. Ja tutaj coś próbuję, wychylam się aż wszystko, próbuję tutaj, a on wystarczy, że na chillu sobie mnie zabije i już.
O, no nie!
Też się obsrałem cały.
Linki.
A, dwadzieścia siedem H P.
Jakie linki?
Masz mnie na...
Aha. A, okej. Bo co ty zmieniasz?
Będę.